Młodzieżowe Słowo Roku dwa tysiące dwudziestego. Decyzja zaskoczyła? Młodzieżowe Słowo Roku dwa tysiące dwudziestego. Jury podjęło decyzję. Jurorzy konkursu na Młodzieżowe Słowo Roku dwa tysiące dwudziestego zdecydowali, że po raz pierwszy w historii plebiscytu zwycięskie Słowo Roku nie zostanie wyłonione. Konkurs stał się areną walki na słowa, argumentują jurorzy. Kapituła plebiscytu Młodzieżowe Słowo Roku postanowiła w roku dwa tysiące dwudziestym nie wyłaniać zwycięskiego słowa. Konkurs, który przez lata był zabawą z językiem i służył refleksji nad nim, stał się w tym roku areną walki na słowa, a tego faktu nie możemy i nie chcemy akceptować. Najczęściej zgłaszane były słowa wulgarne, wyśmiewające konkretne osoby, poglądy, postawy lub płeć, tak jurorzy wyjaśniają swą decyzję. Kandydaci na zwycięzców w plebiscycie, na pierwszym miejscu znalazło się nazwisko polityka na S oraz słowa od tego nazwiska utworzone. Na drugim miejscu jest nazwa stygmatyzująca popularne imię żeńskie, na trzecim miejscu jest czasownik pochodzący od nazwy instytucji organizującej plebiscyt, wyrażający sprzeciw uczestników wobec naszej decyzji. Na czwartym i piątym miejscu są hasła znane z ulicznych demonstracji zawierające słowa wulgarne na oraz J. Drugie hasło symbolizowane jest często przez osiem gwiazdek, podają jurorzy. Słowa, które znalazły się na pięciu pierwszych miejscach, są sprzeczne z regulaminem plebiscytu, na mocy którego eliminuje się określenia wulgarne, obraźliwe, nawołujące do nietolerancji, odnoszące się do konkretnych osób, w tym nazwiska. Z tych powodów kapituła plebiscytu nie wskazała zwycięskiego słowa roku dwa tysiące dwudziestego, podsumowało jury. Zasiadali w nim Marek Łaziński, Bartek Chaciński, Ewa Kołodziejek i Anna Wileczek. Tegoroczna, piąta edycja plebiscytu P W N na Młodzieżowe Słowo Roku dwa tysiące dwudziestego cieszyła się powodzeniem, zanotowano sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące zgłoszeń. Wśród nich wiele ciekawych i słowotwórczo bardzo kreatywnych, takich jak Atencjusz, Rzepiara, czy Ś. Nie zabrakło odniesień do obecnej sytuacji w kraju i na świecie, między innymi będących odpowiedzią na pandemię i towarzyszące jej zjawiska, na przykład koronaferie, covidiota, zdalka, przypominają jurorzy. Młodzieżowe Słowo Roku dwa tysiące dwudziestego. Tylko i aż wyróżnienie mimo braku zwycięskiego słowa jury zadecydowało jednak, że na wyróżnienie zasługuje, to zależyzm, jako wyraz najciekawszy formalnie i interesująco zdefiniowany.
Za najciekawszy neologizm roku uznajemy rzeczownik to zależyzm, zgłoszony ponad trzysta razy. Słowo to jest związane z kanałem YouTube Wojna Idei Szymona Pękały i przez niego zostało rozpropagowane, ale nie powstało wcale w tym roku. W sieci można je znaleźć w innych kontekstach co najmniej od roku dwa tysiące czternastego. Rzeczownik utworzono od konstrukcji składniowej z dodatkiem przyrostka abstrakcyjnego izm, tak jak niegdyś tumiwisizm. To zależyzm, w odróżnieniu od tumiwisizmu, jest jednak przynajmniej w pewnym stopniu pożyteczny, chroni nas przed kategorycznością osądu. Najciekawsza nadesłana definicja to zależyzmu brzmi: idea mówiąca o tym, że nic nie jest takie, jakie się wydaje, uznało jury. Julka. Ostatni etap plebiscytu zdominowały reakcje na komunikat jury dotyczący słowa Julka, określenie młodej, lewicowej aktywistki. Słowo to zostało opisane zaraz na początku plebiscytu, ale jurorzy zdecydowali się je wykluczyć z głosowania. Nie zakazujemy i nie cenzurujemy słowa Julka, ale nie moglibyśmy uhonorować tytułem Młodzieżowego Słowa Roku. Tak samo jak w roku dwa tysiące dziewiętnastym wybraliśmy słowo alternatywka, a nie zgłaszaną najczęściej pezerolkę, pogardliwe określenie kobiety. O tym, że słowo Julka, tak jak pezerolka, stało się bronią w walce politycznej i w wojnie płci świadczą komentarze napływające po ogłoszeniu kapituły w tej sprawie na profilu P W N i na prywatnych profilach członków kapituły. Są to głosy niemal wyłącznie mężczyzn, tłumaczy przewodniczący jury Marek Łaziński. Przypomniał on, że w historii plebiscytu nie tylko Julka i Pezerolka były słowami, które opisano, ale nie dopuszczono do tytułu Słowa Roku. Tak było na przykład z rzeczownikami odimiennymi Janusz i Grażyna, czy z czasownikiem od Janie Pawlać. Ten ostatni został w roku dwa tysiące siedemnastym wyróżniony wśród oryginalnych neologizmów, ale wbrew nieprawdziwym informacjom rozpowszechnianym w mediach nie wygrał plebiscytu, został wyróżniony wśród oryginalnych formacji słowotwórczych, wyjaśnił Łaziński. Plebiscyt na Młodzieżowe Słowo Roku od dwa tysiące szesnastego rok organizuje wydawnictwo naukowe P W N.